Już po raz 11 do kościoła parafialnego w Olszanach pod wezwaniem Trójcy Świętej zjechały zespoły folklorystyczne z całego Dolnego Śląska, ale również z miejscowości sąsiednich na 11. Przegląd Pieśni Religijnej poświęcony Janowi Pawłowi II, organizowany przez zespół Olszaniacy. Co roku przyjeżdżają zespoły, które tutaj u nas już były, ale również debiutanci. W tym roku takim debiutantem jest zespół ze Świebodzic. Śpiewają pieśni znane od lat, ale również specjalnie skomponowane na tę okazję. My w Olszanach bardzo się cieszymy, że odbywa się tak wspaniałe wydarzenie. W dzisiejszym uczestniczy również pan burmistrz Zbigniew Suchyta, a także radna Sejmiku Wojewódzkiego pani Szydłowska. Jest to dla nas zaszczyt i bardzo duże wyróżnienie. Burmistrz Zbigniew Suchyta wręczył zespołowi Olszaniacy kwiaty i podziękowania za to, że aktywnie uczestniczą w życiu społecznym gminy, za to, że aktywnie uczestniczą w życiu społecznym naszej wioski. Chciałabym podziękować jako sołtys zespołowi, kierownikowi zespołu, pani Zofii Cholewie, za tą determinację i taką chęć i bardzo wielką energię, którą poświęcają w przygotowanie zarówno koncertu w kościele, jak i przyjęcia w świetlicy wiejskiej. Dziękuję bardzo serdecznie Strzegomskiemu Centrum Kultury za okazywaną co roku pomoc. W tym roku szczególnie dużą. Bez pomocy Strzegomskiego Centrum Kultury po prostu nie dalibyśmy rady zorganizować tego przeglądu.
Prowadź mnie tam, gdzie radość wieczna jest. Chociaż ostatnie światła zgasną, opieka Twa rozproszy nocy mrok. Uśpionym ciągu kołysanym miastom, tylko daj szczęśliwą dobrą noc. I jak szczęśliwa Polska cała, jej Maryi kwitnie chwała. Od Bałtyku po Morze, kraj nas płaszczem jej okryty.
Biją wszystkie dzwony grodu wawelskiego, radują się serca narodu polskiego, który szczerze modły do Boga zanosi i o liczne łaski w nim papieża prosi.
Papieżem został już wybrany, papież nasz kochany, papieżem został już wybrany, kardynał nasz kochany. Lilio, lilio biała, ty się znajdziesz mniejszy kwiat, kiedy wielbi Polska cała, wielbi Ciebie cały świat.